Dziś prawdziwy spektakl. Mamy nadzieję, że żadna z ekip nie zawiedzie i zobaczymy sporo ofensywnej piłki. Zostańcie Państwo z nami. Witamy Państwa bardzo gorąco. Jesteśmy w niebo wzięci, że tego wieczoru możemy wspólnie delektować się tym widowiskiem. Oby nikogo nie zawiodło. Najbliższe dwie godziny spędzą Państwo z nami, czyli z Tomaszem Smokowskim i Jackiem Laskowskim. Zapraszamy Państwa serdecznie na mecz włoskiej Serie A. Cagliari zmierzy się z zespołem Hellas Verona.
Bardzo się cieszę, że możemy komentować to spotkanie. Liczę na ogromne zaangażowanie ze strony zawodników i po prostu na kapitalne zawody.
Nie udało się utrzymać piłki. Może strzelać, uwaga! Co tam się teraz wydarzyło? Wspaniałe wybicie poza bramkę. Centra w pole karne. Obrońca teraz dobrze zneutralizował zagrożenie. Wykłada piłkę na przedpole. Dobra teraz interwencja. Viola. Oj, świetne, prostopadłe zagranie. Doszedł do tej piłki, będzie groźnie. Gratulacje za tę interwencję. Doskonałe umiejętności bramkarskie.
Spotkanie oko w oko z kimś pędzącym z piłką jest zawsze niebezpieczne, ale tym razem pewność i konsekwencja górą.
Per una persona di servizio, il signor Massimo D'Abruzzo è atteso da Alma e Gabriele nei pressi della porta numero due dello stadio.
Viola. Teraz strzał! Ale koniec końców. Strzał niezbyt groźny. Spokojnie łapie to bramkarz.
Wymieniają piłkę na własnej połowie. To dobra okazja do pressingu. Tak się powinno stopować ataki rywala. Schodzi w kierunku środka boiska. Ma piłkę na skrzydle, może przycisnąć. Centra mierzona pod bramkę. Tak jest! W końcu mamy gola! Te ciągłe ataki wreszcie się opłaciły.
Cagliari a segno con il numero novantuno Roberto Piccoli.
Prowadzą zatem jeden do zera. Uwaga, posyła piłkę w pole karne. Jest komu zagrać. Ale piłka trafia w ręce bramkarza, który nie bał się wyjść do dośrodkowania. Viola. Nie było wiele przerw, więc tylko minuta doliczona. Nic nie będzie z dośrodkowania. Pewnie wyjaśniają sytuację. I koniec pierwszej połowy. No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu. Ładne minięcie, może być groźnie. Wyjaśniona sytuacja, dobra interwencja w bramce. Piłka krąży między nimi, nie spieszą się nigdzie teraz z atakiem. No i zmiana posiadania piłki. I stanął na linii strzału. Viola. To była naprawdę dobra pierwsza połowa. Występ z pewnością podobał się fanom. No nie, nie, takimi wślizgami wchodzić nie można. Tu powinna być żółta kartka. Zresztą zaraz się okaże. Sędzia chce utemperować grę, więc sięga po żółtą kartkę.
Bezdyskusyjnie ma rację.
Ne cambia uno il tecnico dell'Hellas. Termina qui la partita con il numero otto Darko Lazovic. In campo con il numero diciotto Harroui.
Ależ teraz okazja bramkowa! To nie było trudne. Broni bramkarz. Doskok przeciwnej drużyny. To chyba nie było z premedytacją, ale wydaje się, że powinny być konsekwencje w postaci kartki.
È cambio del Esce dal campo con il numero dieci Nicolas Viola. Entra con il numero diciotto Razvan Marin.
Prostopadłe podanie, dobrze pomyślane. I po akcji, aż szkoda. Nie, nie ma gola.
Cambio del
Dużo było mocy w tym strzale, ale precyzji odrobinę mniej.
con il numero otto Michel.
Przerwa w grze, a w niej dochodzi do zmiany w zespole.
Entra in campo con il numero quattordici Deiola.
Został nam jeszcze kwadrans regulaminowego czasu gry. Bez problemu tu się urywa. Uwaga, będzie okazja! Ależ zmarnowana okazja! W sytuacji sam na sam nie jest łatwo obronić. Tym większe brawa dla bramkarza, że złapał tę piłkę. Teraz okazja, są koledzy, można wyprowadzić kontrę. Może teraz ruszyć wzdłuż linii. Tam jest miejsce. Uwaga, chyba będzie gol! Bramka! Kolejna dzisiaj w wykonaniu tego zawodnika. Dla obrony rywali jest dzisiaj nie do zatrzymania.
Cagliari a segno con il numero novantuno Roberto Piccoli.
dwa do zera, gramy dalej. I piłka wychodzi za boisko.
Ne cambia uno il tecnico dell'Hellas.
Zaczną od bramki. I teraz jedna z drużyn decyduje się na zmianę.
Fuori con il numero quarantadue Coppola. Dentro con il numero ventisette Pavel Davidovic.
Sędzia gwizdże po raz ostatni. Zespół gospodarzy wygrywa ten mecz.
Drużyna zagrała naprawdę dobry mecz, a najlepszym tego odzwierciedleniem.